Ludzka cywilizacja była świadkiem wielu kłamstw. Czasem o pięknych czynach zapominano z upływem lat i śmiercią wspaniałych ludzi. Czasem jednak pod płaszczem dobra i wzniosłych słów ukrywały się najgorsze intencje. Karol Wojtyła, przywódca Kościoła katolickiego w latach 1978-2005, biskup Rzymu, wybitny teolog, poeta i poliglota. Pierwszy papież, który wyszedł do ludzi, odbywając w swoim życiu ponad 100 podróży apostolskich, w tym do najdalszych zakątków świata. Człowiek, który wybaczał i prosił o wybaczenie. Joseph Kony, ugandyjski zbrodniarz wojenny, działający od 1987 roku. Porwał i zmusił do służenia w swojej armii około 30 tysięcy dzieci. Pragnął wprowadzić w Ugandzie rząd oparty na prawach dekalogu. Uciekł z Ugandy w 2006 roku. Co łączy te dwie tak różne postacie? Jeden z przybocznych ochroniarzy samego papieża towarzyszący mu w pielgrzymce do Beninu, Sudanu i Ugandy w 1993 roku opowiedział nam o niezwykłym spotkaniu, którego był wtedy świadkiem.
Dopo l'incontro con la gioventù ugandese siamo usciti dall'edificio da dietro. Il Papa si inchinò e disse piano nel mio orecchio che devo stare zitto per tutto il nostro viaggio e che devo tenere la pistola a portata di mano.
Ho chiesto dove andiamo, ma l'unica risposta che ho ottenuto è stato un breve vedrai. Magari 100 metri fuori dal villaggio abbiamo raggiunto un fuoristrada in cui c'era un giovane ragazzo di forse 13 anni in uniforme. Lui ci ha salutati e invitati dentro. Andavamo forse 20 minuti sopra una strada accidentata quando siamo arrivati a un campo nascosto tra le colline. Siamo stati subito portati a una grande tenda dove ci ha salutato Giuseppe Kony. Giovanni Paolo parlava con lui in inglese. Io non sono molto capace con la lingua, ma ho visto che Kony sembrava sospeso e stordito. Sembra che alla fine però ha accettato la proposta del Papa. A quel punto ha puntato alla finestra dove era seduto il ragazzo che ci ha portato qui. Senza dire una parola siamo usciti. Quando ho chiesto a Giovanni Paolo II di cosa stavano parlando, ma non voleva spiegarmi niente.
Joseph Kony jako młody chłopiec był bardzo religijny. Jego ojciec był apostołem świeckim Kościoła katolickiego. On sam natomiast był ministrantem. W wieku 15 lat przestał uczęszczać do kościoła, co wskazywało na to, że porzucił wiarę. Podczas rozmów pokojowych w 1993 roku ujawniły się szerzej wierzenia Josepha Kony'ego, jak i jego zwolenników. Jego ludzie używali wody święconej, żeby odpędzać złe demony i chronić się przed kulami. W trakcie negocjacji w 1994 roku widywany był w towarzystwie dwóch mężczyzn ubranych w sutanny. Prawdopodobna wersja wydarzeń mówi o tym, iż Kony przyjął święcenia kapłańskie od Jana Pawła II, obiecując pomóc w szybkiej chrystianizacji afrykańskich dzieci. Papież, widząc słuszną inicjatywę, wspomógł go finansowo. Lecz tu nasuwa się pewna niezgodność. Kony zaczął przeistaczanie członków swojej organizacji w wojsko w latach 90., czyli jeszcze za życia Wojtyły. Bank Watykański mógł domagać się zwrotu pieniędzy, jednak papież zignorował całą sprawę. Dlaczego? I czy zrobił to świadomie?
Pragnący zachować anonimowość pracownik naukowy jednej z warszawskich uczelni tak wypowiada się o poczynaniach papieża.
Jan Paweł II powszechnie uważany był za wzór do naśladowania, traktowany był jako namiestnik Chrystusa na ziemi, wielki przywódca duchowy, który objawił się ludziom na przełomie tysiącleci. Spójrzmy jednak na to zjawisko z drugiej strony. Za życia podejmował wiele kontrowersyjnych decyzji. Swoimi pielgrzymkami znacznie nadszarpnął sytuację Banku Watykańskiego oraz biednych afrykańskich państw, które odwiedzał. W roku 1998 wywołał skandal, uznając za męczennika chorwackiego duchownego, Alojzego Stepinacza, który nie ukrywał swojego poparcia dla czystek etnicznych na prawosławnych Serbach. Dokonał także wielu innych dyskusyjnych beatyfikacji i kanonizacji. Sprzeciw Jana Pawła II wobec środków antykoncepcyjnych sprzyjał z kolei rozprzestrzenianiu się wirusa HIV w Afryce. Papież ignorował również liczne skandale pedofilskie w Kościele. Sprzeciwiał się karaniu duchownych, w którym udowodniono molestowanie dzieci i wypłacanie odszkodowań ich ofiarom. Nasuwa się pytanie, czy jest to przypadek? Dlaczego Jan Paweł II wielbiony przez ludzi doprowadzał Watykan do bankructwa? Dlaczego wynosił na ołtarze zbrodniarzy i współpracował z Konym?
Przyglądając się więc masowej histerii wywołanej filmem Kony 2012, musimy się zastanowić, jak to się stało, że Joseph Kony jest nieuchwytny od 25 lat. Być może ma wysoko postawionych przyjaciół, być może jest wspomagany finansowo.